która przed chwilą robiła ze mną bitwę, nie potrafiła mi to w oczy powiedzieć, tylko jak się rozłączyliśmy.
Ja myślę, że cię podpuszczają.
Nie podpuszczałem, bo to moja siostra napisała. Była na live i gadał tak.
Nikt mną nie steruje, ja po prostu nie mam czasu.
Ja się nie nakręcam, tylko takie coś mnie wkurwia i to zachowanie jest irytujące.
Bo za Romkiem rozmawiałem. <sighs>
No ja wiem o tym, Marcelina też tam poszła zobaczyć.
Nie ma co się denerwować. Po co nam jakieś nowe dramy?
Ja się nie przejmuję, ale proszę was.
Dlaczego zostałem zablokowana? Może się pomylili, nie mam czasu ci odpisać. Nara.
Ja mam zwykłe pazury.
Ręka mnie kurwa zabolała, bo się uderzyłem.
Dlatego ja chciałam tylko jedną bitwę zrobić.
Dobra, już spokój.
Ty mnie nie uspokajaj.
Nie, ja ci nie uspokajam.
Ale ja wiem o tym, na przykład jeśli u mnie na czacie i u Mateusza by coś złego pisali na Andrzeja, moderatorki by wyciszyli. A wiem, że u Andrzeja pisali źle o mnie i o owcy, to nikt z moderatorek nie wyciszał, tylko się Andrzej z tego śmiał. I moderatorki się tam śmiały, więc sorry, ale ja nie będę się z taką daną osobą łączyła, jeśli tak jest. No sorry, bo ja się obrażać nie dam. Jeszcze ktoś się będzie z tego śmiał.
Notki i ona. Spokojnie i zjedz, bo już jest zimne będzie.
A tam nic nie musi być ciepłe. Jest zły, że miał z owcą rozmawiać. No ale ja jestem u owcy na live, ja nie musiał ze mną robić bitwy.
Ale ty od początku byłaś ty na live'ie.
Nie musiał ze mną bitwy robić.
To jest twój live. Dzisiaj, bo ja tylko z doskoku. Ja zrobię wieczorem live'a dopiero. Więc proszę mi się nie denerwować.
Ja jestem na live od początku, bo dostałam bana.
No i ty zaczęłaś robić live'a.
Byłam u niego, mówił tylko, że chciał się z owcą połączyć, nic złego nie mówił. A faktycznie teraz wyzywa. No wiem, wyjebane mam.
Uspokójmy się, nie ma co się denerwować. Mi się nie chce denerwować. Nie chcę się kłócić.
On powiedział, że chciał się z owcą gadać, a nie z malującą się. No dobra, Jezu, to jest mój live, nie musiał akceptować bitwy, ja pierdzielę.
No ja coś robiłem od początku przecież.
Ale pisali na ciebie, wyślę ci.
Schudłam coś już? Odchudzam się od 2 godzin. Polajkowałam wszystkie posty o zdrowym odżywianiu i
Ale zawsze tak jest, zgłaszacie mnie, a później kurwa macie pretensje, że ja się odpalę na Mateusza koncie.
No i chuj, i za karę wieczorem robi, a ja też live'a nie robię i chuj wam do dupy.
I się będę nakręcać i wyjebane mam. Farmazony w was.
A jak mnie dobrze wkurwicie, to zmienię sobie nazwę na Karmelowa.
I w pizdu pozamiatane, tak? Moja siostra jest dobra. I pozamiatane i będziecie mnie kurwa oglądać teraz 2 tygodnie bite. I nie zobaczycie owcy nigdzie.
Kurwa, całe życie miał problemy, że z kimś się ktoś połączył. Ja pierdolę.
Marcelina psa i super. I 2 tygodnie owcy nie będzie, tak?
Odwyk, kurwa.
Odwyk kurwa od TikToka. Ja też dużo przeklinam. I Mateuszowi to chyba nie przeszkadza.
Nie, nie.
No nie dopuszczam go do live'a, on nie ma w ogóle prawa na live'ie siedzieć.
Ja nie podchodzę, bo ona ma pastucha elektrycznego tam.
<laughs>
I mnie kurwa, a że ja owca, to mnie zaraz telepie.
Ja pierdolę.
Kurwa, baranie.
Ile można owce oglądać? Przecież jesteś w takiej super agencji, to czemu nie zdejmę bana? Ja kurwa w żadnej agencji nie jestem.
Nie jest w agencji.
Ja w żadnej agencji nie jestem. Ja nie jestem w żadnej agencji. Mati, chrząknij jak ci źle.
<laughs>
5 tygodni wczoraj było, jak jesteśmy razem. Owca, przeskocz pastucha.
Przeskocz pastucha, nie, bo mnie po jajach pierdolnie. Ja jestem owca z dużymi jajami.
Podobno ludzie, co dużo przeklinają, są inteligentni. Może coś w tym jest.
No jak tak słucham tych, co nie przeklinają, to może tak być. <laughs>
Tak, no ci ludzie, co są słodko pierdzący, to są najgorsi. Tobie zaraz Aloj kurwa wyprostuje zęby, idź stąd.
A Aloj to jest mój hejter. I Aloj, weźcie wyrzućcie Aloja, bo ja nie mam tu moda.
Tymczasem u mnie co drugie słowo na K. No i dobrze. Kiedy ślub? Nie wiem, kiedy.
No u nas nie stoi żaden rozwód na przeszkodzie, bo już nie mam takiego tego. Ale by wam korki wyjebała, bo za 2 tygodnie byśmy gdzieś wyszli. <laughs>
U nas nie stoi rozwód żaden na ten.
Bolta ci zamówić, Weronika, czy co?
Bolta ci zamówić, tak? W jedną stronę na Antarktydę?
Ale z gotówka ty płacisz. Ja ci zamówię, bo widziałem.
Charakterna jesteś, już cię lubię. Dziękuję bardzo. To mam nadzieję, że nocleg na Sycylii będzie za darmo, tak?
Na Sycylii tak, tylko trzeba tam dolecieć. Ja miałem lecieć do nich. Tylko tam problemy jakieś tam wynikły, pamiętam, ale już zapomniałem, o co to chodziło. Chyba ich zalało z tym.
Ani żaden kochanek, ani żaden rozwód nie stoi nam na przeszkodzie, więc jutro możemy iść kupić obrączki i ten.
Już wysłałaś mi na zaręczynowy, tak?
Tak, pierścionek zaręczynowy, Mateusz wie, jaki ma kupić, jaki mi się podoba.
Z kieszonkowe.
Więc spokojnie.
Ja wiem, Sycylia.
Będą oświadczyny i ślub od razu w urzędzie. Wszystko w jednym. Muszą się modów pytać, czy mogą wziąć ślub. A w co wy kurwa do tego, tak? A, musimy się was zapytać, czy macie czas, żeby przybyć, tak? Okej.
Ale bym wyjebał korki wszystkim, nikogo z rodziny nie zaprosił, tylko samego moderatora.
Oficjalnie nie poznałam.
Jeszcze nie.
Ale poznam, na pewno się dogadamy.
To Marcelina ma zawsze czas.
Dobrze, Martyna.
Po miesiącu znajomości, jakbym chciał, to bym się po 2 dniach ochajtał. Co tego kurwa interesuje?
Słuchajcie, jak u nas jest tak, że tak jak my, jakbyśmy się znali już kilka lat, serio.
Z taką kobietą to mogę przylecieć? Powiedz mi kiedy. Powiedz mi tylko kiedy.
Kiedy tak? Call me baby, tak?
Muszę zobaczyć bilety.
No jak brat nie duszę, no serio wam mówię. Ale nam to też dużo dało, zanim się spotkaliśmy, słuchajcie. To my rozmawialiśmy po 10 godzin, dzień, noc i my w nocy na kamerze ze sobą spaliśmy. Serio wam mówię. No to niech se piszą.
Nikt go nie obgaduje.
Leon, no walnij się mocno w głowę, mówię ci.